Cześć wszystkim, dzisiaj stawiliśmy wolierę. Naprawdę nie, bo żartowałem, naprawdę tak. I popatrzcie, jak to dookoła wygląda. Tutaj ta wolierka sobie. A to gołąbki, gołębie. Wiecie co. Dobra. Policzcie, ile jest. Zatrzymajcie film, policzcie. Stawiamy subskrypcję. Jakby ktoś wiedział. Patrzymy, czy nie ma jajka, bo może coś na drugim jajko być. Ale one są tam, o. A teraz zobaczymy, czy jajo jest. Pierwsze jajo było i... O, krokus został. Trzeba go złapać i puścić. Chodź, krokusie. A może to jego, a może został? Nie bój się, co się stało? Może by wchodził w tę dziurę. Ale jedno jajko. A może krokus tam pilnuje drugiego? Będzie niósł. Będzie niósł jajko. A na dole też patrzymy, bo ja czasami na dole widzę. Jednego musieliśmy transportować tego gołębia, a teraz damy im jedzenie. A jeszcze taka jest pszeniczka inna, bo samym gołębiom się nie daje tej pszenicy, tylko jakieś tam, nie wiem, dodatki. Wiecie co, żeby mieli więcej siły. A teraz idziemy im dawać jeść. Tylko nie mamy miski. Zobaczcie, tam gołąb pocztowy leży sobie. To wyszli Niemca, te gołębie pocztowe. Bo to są takie innej laski trochę. A zwykłe gołębie tam jest. Jest biało, bociany te bojaki brązowe i wiecie, latają sobie. A tam dziura. Idziemy dochodzić. A teraz im dawamy jeść. Miseczka tutaj, jedzoneczko. O, malutki. I woda. Jeden więcej, jeden mniej, żeby mieć więcej, nie wysypali mnie. A teraz zobaczcie, teraz sobie widać i zobaczcie, jaka to są rasy. Pocztowy.
Teraz nasypałem jedzenia i nalałem wodę. A jeden by mi wlazł prawie kamerę. Gołąb. I na kamerzystki. A te pocztowe są bardzo miłe gołębie. Tylko mi gdzieś biały uciekł. Kto będzie go widział, to niech da mi znać i go niech przywiezie. Bo ja nie wiem, gdzie on się krywa. Może ktoś widział takiego pocztowego. Wczoraj byłem takiego jednego mojego kolegi, pana, i był tam, ale gdzieś mi zwiał. Jeszcze parę od wujka 7 dostałem. Wujek ma tam 150 gołębi, czasami mi przywozi tam parę. Dał mi murzyna, dał mi pocztowe dwa. 7 mi dał. I te murzyny tam były. To mój krokus od pana, o ten ma chłopa. Nie da się podłaskać, zrywają mi. Trzeba ich uczyć. Sajmon to ja muszę nauczyć, żeby ich podłaskać. Chodźcie podłaskać. Patrzcie, jak oni latają. O, ten fikołek. A fikołki. O, to się umiał latać. O, co się stało malutki? Nie latać, tak? To jest fikołek. Nie bój się, fikołasku. Będę z nim cały film nagrywał. To mój asystent. I patrzcie, jak on lata. Widzicie? Ja uczę tak gołębi, żeby do mnie się przyjaźnili. A krokus to najłatwiejszy gołąb do łapania. O, tu krokusiek. Moja mama go lubi. Nie pytajcie się dlaczego. Bo jest pięknym gołębiem. <laughs> Łatwo go złapię. O, ten fikołek jaki słabo lata. Tylko trzeba powoli. Widzicie, cieszą się gołębie, dobre powietrze. Ale z gołębiami jest bardzo dużo kłopot, teraz się trochę uciszyli. Ale jak oni latają, to się jakby to tamten to sobie siedzi, luzuje się na filmikach. Desce siedzi.
No zobaczcie. Rodzinka po prostu. Dziewczynka i chłopak. Krokus. O, rodzinka, ciocia i wujek. A to gołąb pocztowy, to dziadek. No normalne chyba, co? O. Fikołek, widzieliście, jak fikołka fajnego zrobił? Może cofniemy czas i patrzcie państwo. Czambuł czeski Bartosz, proszę miejsce dla mnie. Jak jeden mi spadnie jakiś gołąb, to go łapię i go rzucam, żeby się rozpędził. Bo im to tam wysoko wejdzie i tam im spychają trochę miejsce. Muszę być królami nocy. Chodź, maleńki. Gołębie. Widzicie kolory białe, w różnych kolorach, biało, te krokusy, brązowy kawaler i tam brązowe ma parę, bo pocztowy taki trochę hodowla jest. I gołębia tutaj klatki, no to gdzie mają siedzieć. <coughs> Teraz się wujkowie zmienili. Jak kiedy mi spada, to ja go biorę i łapię. I potem go puszczam w górę, bo gołąb rządzi. A tamten to chyba król. On się luzuje. Jakby co. Woliera z 2 metry to ma. Ile on ma? Nie. Zobaczcie gołębie. O, pocztowy się ma. Fikołk. Wiecie, dlaczego jedne gołębie się nazywają fikołki? Mogę wam powiedzieć. Kiedyś, dawno, dawno temu, fikołek, gołąb taki był, taki, fikołek go nazywali, bo robił sobie fikołka, jak widzieliście, fikołek i tego, jak dzisiaj przewroty psów na szkole, to się pytajcie o mnie. To się pytajcie moich kolegów. Teraz ładnie krokus sobie siedzi z bocianem, o taki mi właśnie uciekł, o ty no. O, co tam? A, ty mały przyjaciel. Co to jest? Jakiś niedziki gołąb. Jak co chce, to będę wam mówił różne rasy gołębi. Opowiadam, będę wam o nich, co nie umiem, pasję. A tam jest gołębnik kolejny. Taki z 2 metry prawidłowo. Jak wchodzi się, to tam moje królestwo.
I są jakie gołębie są. O, pióro mi zostawił. Dzięki. Dzięki gołąb. Nie, trzeba gołębie trenować. Ja będę ich trochę tam trenował. No te... To są za rasy. Co oni tak lubią pod tymi deskami siedzieć? Górale jakie. No naprawdę, te chudziutkie chyba będę puszczał tu na konkursie, bo naprawdę są chude jak patyk. Te mniejsze będę puszczał na 100, a na 200 to będę trochę z mądrą głową. Nie wiecie co. Puszczę się, puszczę się. Walka! Uczyć się latać. Jakby co woliera dla gołębi. Do uczenia się latać, ale na domach nie robią kubki. Ale czasami tam będę puszczała, ale to czasami, jak się nauczą, cała stado ma lecieć na nich. Ale niech na razie się uczą trochę latać. A ty co, ruszaj się. No nie widzisz, to pa. Pa. Pasza jest trochę inna. Widzicie, pa. Teraz zobaczcie z tej perspektywy. Widzicie, tam tylko tamten biegnie się drogi, tam fokus. Fokus będzie ładniejszy. Ja po co? Patrzcie, czy gołębie. Pusto. Ja się tak patrzę, jakby ucieknąć chcieli, ale krokus się inną stronę patrzy. Poznają świat może, chcą polatać. Ja jak mogę wypuścić za 2 tygodnie dopiero, ale niech się nauczą trochę siedzieć w tym miejscu. Muszą widzieć świat trochę. Takie kółko robić. Wiecie co.
A ja ich będę trochę napędzał silnikami odrzutowymi. Żeby jeden gołąb kosztował 15 600, 15 600 kilometrów. To takie wydajne, bo ona tak wytrasała tak szybko. Znaczy skrzydełko. Widzicie, jak to szybko? Bugatti Veyron 400 na godzinę, a ten gołąb 600. Możliwe to jest? To niemożliwe. A pokażę wam moje królestwo. I tak cieplutko i grzeją się, a co mają robić? Nie pokazałam wam tego, jest rynna. Tu o. Ale trochę źle zrobiona. Bo rynna powinna być trochę taka, że tutaj jest podłączone tutaj i taki wylew na dół. Wiecie co. Ale my tę rynę może dokończymy jakby co. Ale pytacie się, co tam ten gołębnik na środku? Nic, sam gołębnik. Jak ich pisuje gołębnik, jak nie masz biurka? Co? Widzicie, te gołębie się odróżniają. Ten ma dziupiny, ten zarośnięty, wszystko. Nawet nogi są zarośnięte. Słyszeliście o takich gołębiach mało popularne? Wiecie? Mało popularne takie gołębie. Tych mało gwiazdek mają popularności. Słyszeliście o takich na internecie, sobie patrzyłem i mi wyszło. Albo szukamy. Myśleliście, że nie przywiozę gołębnik jeden, myśleliście, że nie przywiozę, a ja przywiozę na dwa i woliery. I wiecie co? To dla gołębi, bo mówiliście, że więzi, nie, ale gołębie to tamto. A to nie jest krata, a tam ktoś mi w komentarzu napisał więzie, przecież to jest kojec. To jest takie specjalne coś. Bo kojec to trzyma tam psy, wiecie co. Żeby ci nie wyszli i pogryźli cię lakier. O, patrzcie. To tu łazi. Widzieliście takie zwierzę coś? To ja wiem, co to jest. To jest osa, która daje nektar. To chyba nie ma skrzydeł, bo widać. Ale patrzcie, kamery nie boi. A, nie ma jednego skrzydełka widać. Ruszymy? O. O, patrzcie, nie ma skrzydła. Jakoś będziemy go karmić nektar. Pa. A jeszcze ślimak. Powita się z wami. To pa.